Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy panią Karinę w naszym gospodarstwie wielopokoleniowym. Nazywam się Jolanta Kaczmarek. To jest mój syn Przemysław Kaczmarek,
Przemysław Kaczmarek, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
starszy, a młodszy Mariusz Kaczmarek.
Dzień dobry, po kolei. Dzień dobry. Dzień dobry. Karina Kozłowska, Agrounia. Jesteśmy na terenie przyszłego lotniska w Baranowie. Jestem w pięknym domu z cudownymi ludźmi, którzy mają olbrzymi problem. Chodzi o dzikie wywłaszczenia, o to, że ziemia nie należy jak gdyby w cudzysłowie do pana już od 2018 roku. Ludzie są nękani, dnia na dzień tracą swoje majątki. Każdego dnia z minuty na minutę są okradani i na tym terenie, i nie tylko na tym terenie, bo mamy lotnisko, autostradową obwodnicę Warszawy i kolej dużych prędkości. To są projekty CPK. To jest 20 tysięcy osób w podobnej sytuacji, tylko na innym etapie.
W tym gospodarstwie, które odziedziczyliśmy od pradziadków, mamy ich już od 1876 roku. I na to dowód mogę przedstawić akt notarialny z 1926 roku sporządzonego przez notariusza Bocheńskiego. Żyli tu dziadkowie, rodzice i obecnie ja z mężem Mirosławem, który jest chory. I ja przekazałam 3 lata temu gospodarstwo na dzieci. Nadzieją, że dalej będą prowadzić jako młodzi rolnicy to gospodarstwo rodzinne. I syn Przemysław, urodziła mu się córeczka i Mariuszowi córeczka. Jeden syn mieszka ze mną tam na górze, a drugi syn chciał pobudować obok dom i zajmować się gospodarstwem. No i pomagać razem wzajemnie, że jako w gospodarstwie rodzinnym.
No jest ciężka sytuacja tu ze stroną CPK, nie mogę się dogadać. Pisałem wielokrotnie maile, pisałem wielokrotnie pisma. Spółka CPK nie spotkała się, tylko odpisywała mi na maile. No i odpisała mi pisma, że ona nie jest stroną decyzyjną. Przekazała tą informację mi i skierowała moją sytuację do Ministerstwa Funduszy, do pana pełnomocnika rządu do spraw CPK, do pana Marcina Horały. No pan Marcin Horała też na moje pismo nie odpowiedział, tylko po prostu kto inny się zajmował tą moją sprawą. Napisałem jedno odwołanie, po prostu też było to odwołanie takie, że nie mam zgody na pobudowanie i nie ma odstąpienia od tej mojej działki.
Napisałem drugie odwołanie po 2, 3 miesiącach. No i pan z ministerstwa już wystąpili z takim pismem, że jeżeli się nie zgadzam z ich decyzją, to żebym poszedł do sądu administracyjnego. Nie? No po prostu czekałem te pół roku i wynająłem adwokata, tak, na własny już koszt. I zgłosiliśmy tą sprawę do adwokata. Adwokat no, zgłosił, złożyłem te dokumenty całe na pozwolenie na budowę budynku jednorodzinnego i budowę tego garażu. Starostwo odwołało, skierowało moją sprawę do wojewody. Jeżeli wojewoda mi wyrazi zgodę i wyda takie pozwolenie na budowę, no to wtedy będę się budował. Wojewoda uchylił moją decyzję negatywnie po prostu, no i dlatego wynająłem adwokata. Adwokat po prostu skierował sprawę do sądu administracyjnego. No i czekam na tą decyzję, na tą sprawę, tak, w sądzie administracyjnym i na razie no, nic, sprawa nie jest wyjaśniona. Też prosiłbym o jakąś, nie wiem, jakąś, nie wiem do kogo się po prostu zwrócić o pomoc, tak, w tej sprawie. Żeby po prostu CPK odblokowało nasz teren tutaj w ogóle wszystkich ludzi i mój teren, moją działkę po prostu, żebym mógł zacząć się budować. Po prostu też chcę rozwijać gospodarstwo. No i chcę postawić dom dla córeczki, tak? <clears throat> No to jest najważniejsze dla mnie.
Ja nie rozumiem podejścia spółki CPK <clears throat> do mieszkańców, którzy mieszkają na tym terenie. Tak jak brat wystąpił o pozwolenie na budowę, odwoływał się z pismami do CPK. CPK odpisało mu, że do 2044 roku nic nie zamierzają robić na jego działce. Teraz do 2044 roku chłopak będzie siedział na wynajmie z córeczką, płacił po 2,5 tysiąca za wynajem, co mógłby przeznaczyć sobie te pieniądze na budowę domu, tak? Nie rozumiem podejścia pana Horały i innych ministrów, którzy uważają się za bogów. Nawet to, co się wykonują tutaj podwykonawcy, którzy oni najmują, że przyjeżdżają, wchodzą na czyjeś grunty, na czyjeś posesje bez żadnego powiadomienia. Przykładem jest nawet sytuacja ostatnio w piątek. Zauważyłem, jak u sąsiadki wiercą na gruncie, nie mają ani dokumentów, ani pozwolenia, ani nic, tylko wchodzą jak świnie, za przeproszeniem, wchodzą na grunt i robią co chcą, tak? Tak nie powinno to wyglądać. Następna sprawa, ja nie mogę dysponować swoją nieruchomością, nie mogę się rozwijać, nie mogę postawić żadnego budynku, bo CPK albo powstanie, albo nie powstanie. Jak na razie to jest podobna sytuacja jak Kielce-Obice. 2006-2007 rok. Było promowane lotnisko przez PiS, było promowane lotnisko Kielce-Obice, które do dnia dzisiejszego nie powstało. Zostały wydane grube miliony, ludzie zostali powywłaszczani, ziemia została powykupowana za śmieszne pieniądze. Okazuje się, że w 2019 roku, można to sobie sprawdzić w internecie, miasto Kielce przeznacza ten teren na teren inwestycyjny. Mają, nie wiem czy dokładnie, czy już powstały, czy powstaną Magazyny. Nieruchomości, działki były pokupowane w tamtym terenie od 3 do 6 zł czy do 10, na dzień dzisiejszy od 150 do 300 zł. Czy o to tylko chodzi w tym całym CPK? Żeby tak samo tu za grosze poprzejmować nieruchomości, a później pohandlować i posprzedawać te nieruchomości po 150, 300 czy nawet 700 zł za metr.
Ja też jestem pełen obaw, ja też chcę się budować, też zatrwożony sytuacją, że będę ja musiał także czekać na jakieś pozwolenie od wyższej władzy, żeby w ogóle mógł się pobudować. Ja nie chcę iść na wynajem, ja chcę pobudować sobie dom 100-metrowy, żeby mieć rodzinę, dzieci i mieszkać tutaj na wsi, rozwijać się. Czuję się, powiedzmy, że żyję na minie, boję, że zostanę ograbiony, nie pozwalają mi żyć, rozwijać się, nie dają mi spokoju.
A w ilu protestach pan uczestniczył?
Ja w trzech uczestniczyłem, w którym w jednym zostałem, powiedzmy, <clears throat> otoczony przez policję. Niczego złego nie zrobiłem, a chciałem wyrazić swoją złość przeciwko władzy, która nas nie szanuje, nas deptała, nie słuchała nas, tylko nas miała za nie wiadomo za kogo.
Wierzy pan, że nie będzie CPK?
Ja wierzę, że to nie powstanie, jest to wielki przekręt na ziemię. Trzeba byłoby to zbadać, kto wziął za co, jakie firmy wzięły za to pieniądze. Teraz słyszymy, że firmy spieszą się, robią to dniem i nocą, żeby zrobić jak najwięcej odwiertów, żeby pieniądze z tego zgarnąć. Sami pracownicy czy podwykonawcy mówią, że CPK-u nie będzie, ale chcą jak najwięcej zrobić pieniędzy na pieniądzach publicznych.
Jak pan przejeżdża i widzi pan te zburzone domy, co pan czuje?
Żal, gorycz. To jest dużo wspomnień tutaj zostaje zniszczone w ogóle, majątki ludzi, którzy tutaj mieszkali przez ileś lat. To także nie jest nasza wina, tylko ze strony rządu, jak postępowali względem ludzi, podstępnie namawiali, nachodzili, wykorzystywali nie tylko siły, siły specjalne czy służby bezpieczeństwa. Jeszcze dodatkowo niedoszacowane operaty były składane ludziom. No, po prostu to jest oszustwo, co tutaj się działo. I każda osoba, która maczała palce, czy chciała się dorobić, powinna być rozliczona.
A od ilu lat pan walczy?
Ogólnie my tutaj z przyjaciółmi, co chodzimy, to ogólnie na wszystkie spotkania, co były w CPK-u. Czyli od 2017 roku, gdy przyjechali tu na konferencję, chcieli się pochwalić, mówili, ile ludziom otrzymają, że 50 zł z metra, ale później wiadomo, że to jak wyglądała prawda, że to po 5 zł z metra, czasami 10, a to w zależności.
18, 17.
My słyszeliśmy też